Podczas budowania tego domu właściciele zdecydowali się na formę domu parterowego, jednak z czasem, gdy rodzina się powiększyła, zdecydowali się rozbudować powierzchnię mieszkalną o strefę prywatną, którą chcieli stworzyć na nieużywanym dotąd strychu. Nowa przestrzeń miała pomieścić główną sypialnię z łazienką i garderobą oraz dużą powierzchnię pełniącą funkcję gabinetu i pokoju dziennego z antresolą. Zatrudnili firmę specjalizującą się w adaptacji strychów, która przyjechała zrobić projekt i kosztorys adaptacji. Strych w obecnej formie nie nadawał się do wykorzystania, jednak fachowcy stwierdzili, że po zmianie konstrukcji dachu i jego dociepleniu na strychu da się urządzić przestrzeń mieszkalną. Aby wprowadzić do pomieszczenia jak najwięcej światła, wykonawca zaproponował wykorzystanie dużych okien dachowych i żaluzji, dzięki którym będzie można kontrolować natężenie światła podczas pracy w pokoju. W podłodze zrobiono dwa otwory, jeden na schody, a drugi na antresolę nad salonem znajdującym się na niższej kondygnacji. Dzięki temu więcej światła dociera teraz na parter budynku oraz można podziwiać całą przestrzeń domu. Zastosowano szklane balustrady, aby nie blokować przepływu światła. W sypialni zamontowano okna dachowe na obydwu połaciach dachu w celu zapewnienia dobrej cyrkulacji powietrza oraz dostępu światła. Założono także elektryczne rolety umożliwiające pełne wyciemnienie pomieszczenia w nocy. W łazience przy sypialni, zaprojektowanej tak, by wykorzystać powierzchnię o odpowiedniej wysokości, zdołano zmieścić wannę i prysznic. Na pozostałej części strychu stworzono przestronną garderobę, dzięki czemu do sypialni nie trzeba było wstawiać dodatkowej szafy. Właściciele mieszkali w domu w czasie przebudowy trwającej około pięć tygodni. Stworzono osiemdziesiąt metrów kwadratowych dodatkowej powierzchni użytkowej. Budżet wyniósł około trzydzieści siedem tysięcy funtów.